Powiatowe Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach otworzyło szóstego listopada wystawę Polacy głosowali. Kto decydował? Wystawa powstała z myślą zwiększenia świadomości mieszkańców powiatu ropczycko-sędziszowskiego na temat procesu odzyskiwania przez Polskę niepodległości na płaszczyźnie politycznej z perspektywy wyborów parlamentarnych z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego, tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wystawa Polacy głosowali. Kto decydował? Przedstawia między innymi postacie lokalnych parlamentarzystów z ostatnich stu lat pochodzących lub związanych z miejscowościami obecnego powiatu ropczycko-sędziszowskiego.
Staramy się przybliżyć konteksty historyczne wyborów, które były zapoczątkowane w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku i prowadziły, znaczy prowadziły, każde wybory miały na celu to, żeby wyłonić tych reprezentantów godnych do tego, aby wszystkim żyło się lepiej. Tak przynajmniej przez każde wybory wszyscy byli o tym przekonani i przybliżamy właśnie te osoby, które reprezentowały nasz powiat na przestrzeni tych różnych historycznych etapów Polski.
Historyk, pracownik Powiatowego Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach Szymon Pacyna tłumaczy, dlaczego wystawa bazuje na wyborach parlamentarnych z konkretnych lat.
Śledząc historię polityczną Polski ostatnich stu lat, e, można śmiało wskazać, że te wybory, e, które tutaj są ukazane w ramach wystawy e, Polacy głosowali, kto decydował, były jednymi z najważniejszych wyborów e, w ostatnich stu latach funkcjonowania państwa polskiego. Pierwsze, te z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, dały podstawę do funkcjonowania nowo odrodzonej Polski. Drugie z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, sfałszowane przez komunistów wspieranych przez Stalina i Armię Czerwoną, zostały, tak jak mówię, sfałszowane i stały się podwaliną pod budowę ustroju komunistycznej Polski, Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. A natomiast wybory te z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, ich wynik całkowicie zaskoczył działaczy Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej rządzących wówczas w Polsce, a sukces Solidarności otworzył Polsce drogę do tego, aby nastąpiły zmiany ustrojowe.
Wystawa składa się z tematycznych plansz, które zawierają mnóstwo informacji i ciekawostek.
Omówione są właśnie e, najważniejsze rzeczy dotyczące wyborów z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego, z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego i tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. E, Ujęte są również informacje dotyczące wyborów w okresie drugiej Rzeczpospolitej oraz w okresie, jak wyglądały wybory w okresie P R L u. Ponadto przygotowane są noty biograficzne parlamentarzystów, którzy reprezentowali nasz powiat, miejscowości naszego powiatu W sejmach i w Senacie drugiej Rzeczpospolitej, w Sejmie P R L-u oraz w ostatnich, w ostatnich kadencjach trzeciej Rzeczpospolitej. Do tych biogramów dołączone są zdjęcia tych parlamentarzystów. Mamy również materiały dotyczące samych posłów, które udostępniły nam rodziny. Ponadto mamy też oryginały plakatów z wyborów Komitetu Obywatelskiego Solidarności z wyborów tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, tak zwana Drużyna Lecha, gdzie zaprezentowani są kandydaci Komitetu Obywatelskiego, którzy Solidarność, którzy startowali do Sejmu i Senatu właśnie z okręgów, w których znajdo-, znajdował się nasz, nasz obecny powiat ropczycko-sędziszowski.
Wystawę oglądać można w godzinach pracy Powiatowego Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach do trzydziestego kwietnia. Dyrektor instytucji Agnieszka Ochał zapowiada, że wystawa posłuży między innymi do prowadzenia dla młodzieży zajęć edukacyjnych.